Witam Was, moi drodzy, po raz kolejny na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj będzie takie danie bardzo smaczne, banalnie proste w przygotowaniu, no i chyba danie, które wszyscy znacie, będzie to fasola po bretońsku. Przy okazji nagrywania tego filmu chciałem pozdrowić mojego małego przyjaciela Kacperka, który zawsze ogląda moje filmy i daje mi łapki w górę, tak więc Kacperku, wszystkiego dobrego dla Ciebie. Słuchajcie, no i co? Od czego zaczynamy? Co będzie nam potrzebne do tej fasoli? Tutaj mam tak, kilogram namoczonej dzień wcześniej fasoli, piękny Jaś. Będzie nam potrzebne kilka kawałków kiełbasy, kawałek wędzonego boczku, dwie duże marchewki, pietruszka, czosnek, cebula, 3 łyżki przecieru pomidorowego, kawałek selera, przyprawy, ale to wszystko po kolei. Słuchajcie, od czego zaczynamy? No groch oczywiście wcześniej namoczony. Należy sobie odcedzić, wypłukać, wsypać do garnka, zalać wodą. I co teraz? Teraz pasuje dodać przypraw, ponieważ zaczynamy to wszystko od gotowania właśnie tego grochu. Ja używam przypraw takich, że daję sobie 2 listki laurowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kuleczek ziela angielskiego. Lubię też taki posmak jałowca w tej potrawie, więc daję sobie też tam 3 kuleczki suszonego owocu jałowca. O, tak. Trochę świeżego, startego pieprzu. Powiedzmy na taki garnek ja dodaję tak pół takiej łyżeczki do herbaty. Rozcieramy troszkę pieprzu. Co jeszcze? Moi drodzy, ja zawsze do fasoli po bretońsku wrzucam o tutaj tą skórę z boczku. Ona nadaje świetnego aromatu temu daniu. O, tak. Do tego jeszcze dorzucam 2 ząbki czosnku. No i teraz tak. I teraz ten garnek stawiam. A, byłbym zapomniał o chyba najważniejszej przyprawie, która jest istotna bardzo w tym daniu, a mianowicie o majeranku.
Do tego jeszcze na taki kilogram fasoli ja dodaję dwie takie duże łyżki stołowe majeranku. I teraz tak, należy to postawić na gazie, zacząć to gotować. W momencie, gdy się zagotuje, należy to sobie doprawić solą, tak po prostu pod wasz gust, żeby wam to wszystko smakowało. Słuchajcie, gdy fasola postawiona, w międzyczasie obierzcie sobie marchewkę, pietruszkę, taki o nieduży kawałek selera. Należy sobie to pokroić w jakąś kostkę, plasterki, półplasterki, jak kto lubi, i dorzucić do tej gotującej się fasoli. A takie o, lubię grube półplasterki marchewki. O, w ten sposób. I potem wrzucamy to tak samo do garnka z gotującą się fasolą. Gdy fasolka się nam gotuje, to w międzyczasie, moi drodzy, możemy sobie o taki kawałek boczku. Kroimy tak samo w grubą kostkę, tak samo zresztą jak kiełbasę, i wrzucamy sobie tutaj na jakiegoś woka, patelnię, co tam macie. I będziemy to za chwilkę wysmażali. O. Ja kroję boczek tutaj w taką dosyć grubą kostkę. Zobaczcie. Nie dodajemy do tego żadnego tłuszczu, ponieważ tłuszcz wytopi się tutaj z tego boczku. O, taką dosyć grubą kostkę to kroimy. I tak samo, moi drodzy, kiełbasę. Ja kroję w ten sposób. O. Tak i w taką samą, zobaczcie, taką grubą, grubą kostkę. I w ten sposób wszystko na patelnię. No dobra, fasola się gotuje, słuchajcie, ten boczek, tą cebulę musimy sobie teraz tutaj wysmażyć na patelni. W momencie, gdy tłuszcz się już z tego wszystkiego fajnie wytopi, kiełbaska się zrumieni, należy dosypać pokrojoną też taką dosyć grubą kostkę cebulę. I tak samo zrumienić wszystko razem tutaj na tej patelni. No dobra, zobaczcie, kiełbaska fajnie wysmażona. Ma taki złoty, złoty kolor razem z tym boczkiem. Teraz należy sobie tutaj dosypać jeszcze cebulę. Tak dość grubo pokrojoną i tak samo ją fajnie tutaj z tym wszystkim zrumienić. No dobra, zobaczcie. Fasolka, tu, przepraszam, <laughs> cebulka zrumieniona. Teraz nadszedł czas, żeby do tej kiełbasy, do tej cebuli boczku, tutaj zobaczcie, dodać 3-4 łyżki koncentratu pomidorowego, po czym wszystko razem mieszamy i przesmażamy jeszcze przez minutkę, może dwie.
I po takim chwilowym podsmażaniu tego koncentratu razem z tą kiełbasą, na końcu tutaj dodaję jeszcze sobie taką, zobaczcie, dużą łyżkę stołową czerwonej papryki. Wszystko razem mieszam. Papryki nie podsmażam wcześniej i też tylko tyle, żeby ją przemieszać, ponieważ papryka podsmażana potem nadaje takiego gorzkiego posmaku dania. Można ją podsmażyć, ale tak bardzo, przez bardzo krótką chwilę. O. I w ten sposób odstawiamy to na bok. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, fasolka już jest taka prawie że mięciutka. Jeszcze tam pozostało chwilkę, żeby się dogotowała tak całkiem do miękkości. I teraz to jest właśnie ten czas, kiedy należy sobie wziąć i wsypać do tej fasoli całą tą kiełbasę, boczek, cebulę z tym przecierem pomidorowym. O, w ten sposób. Po czym wszystko jeszcze musimy sobie przemieszać. Gdy się to zagotuje, podgotuje się jeszcze przez chwilkę. Doprawcie sobie solą według własnego uznania, pieprzem, jeżeli ktoś lubi bardziej ostre. Ja na przykład często jeszcze sobie dodaję odrobinę płatków chili, ponieważ ja lubię fasolkę po bretońsku tak bardziej na ostro. O. I w ten sposób teraz niech to się razem jeszcze pogotuje tak przez 10-15 minut. No i moi drodzy, moja fasolka jest już gotowa. Jak widzicie, w międzyczasie się ściemniło, niestety taka pora roku. Mam nadzieję, że słuchajcie, ten przepis się Wam spodobał. O, tak wygląda moja fasolka. Jeżeli się Wam spodobał, dajcie jakąś łapkę w górę, napiszcie coś fajnego w komentarzu. Na końcu możecie ją sobie jeszcze posypać natką świeżej zielonej pietruszki. No cóż, dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.